Siema, yy, Wielki z tej strony. No dzisiaj już próbujemy, wam powiem, już odpalić go, bo w tym roku to teraz to bardzo nie ma co go szykować, tak w tamtym roku, no chyba że coś wyjdzie podczas żniw, to wam powiem, jedynie kosę mamy zmieniać na nową. I tyle, no dwa akumulatory, stary samochodowy, nie wiem jaki, yy, jakieś coś takiego, ale ile co, jak, ołów, ołowiowy, no i tutaj nowy żelówka przywieziona i wam powiem jedno, za słaby do niego. Yy, powiem tak, za słaby, ma jedenaście z czymś i nie chcę w ogóle ruszyć go. No bo tutaj właśnie ma na śruby, nie na, nie z bolcami jak tych zwykłych. Wujo poszedł po ten akumulator, co był w tamtym roku, obecnie jest on w Władku u nas siedzi, dwunastka. No, no to wiecie, jedenaście z czymś niby voltu pod... A, bo jest dziesięć przecinek osiem voltu, no to to już wiadomo, dwunastka musi być minimalnie. W tym roku to chyba coś czuję, że gorczycę będziemy młócić nim na rzepakowym sicie. No, trochę podkurzać go tam. Góry jeszcze musimy jeden wężyk załatać, bo nam odleciał. No, tu patrzeć. Tu mamy. W tej skrzynce plastikowej, trzynastka. Plastikowej. No nie. No, tu siłowniki, jeszcze trochę gryki zostały, nie wiem. Mocarnia ta cała, przyczepy i tak dalej. Wam powiem. W tamtym roku przeszedł przecież remont w mocarni u nas. Goście, no. Kurza, kurzu. Wariator odjazdu też wam powiem, w tamtym roku przeszedł remont. Trochę widzę, że jest przepocony, po, poci się, ale to tam w razie nie leje się tak jak wtedy. O! Orzech. Nie, nie, nie orzech, tylko nie orzech, na kasztan. Nie pamiętam, ale coś wiecie, to to dziki lubi. Pod, no, pod dęb, dąb to ma, nie wiem. No, rura nam się została, to musimy się też przetegować. Tutaj właśnie koło wszystkie pasy, ech, jakie tako. I tutaj od napędowo od mocarni. No, ogólnie na to spuszczone są, tam jest napędu od przodu, od motowida, od headeru. No.
No to koło jeszcze musimy raz rozbierać w tym roku, prawdopodobnie tam będzie. Czyli tak. Tu wypijamy klina, bo już ono za nam zastało się. Klin i wtedy to idzie nam na prasę, to wychodzi i tu mamy sprężynę. No i tą sprężynę trzeba ścisnąć, przynieść w sznurkach, żeby łap nie urywało, powiem szczerze. No jeszcze nam tylko góra została tam do sprzątnięcia. No i tu z przodu, a to tam w Bobowiec pojedziemy wpierw, pierw, bo to jest najbliżej u nas. No i tyle. No. To później będzie kolejna rzecz, jak już nam się uda go odpalić.
Głos też będzie słychać jak
Też.
pijocyna.
Ciekawe. Czy starczy, czy, czy trzeba więcej lać mu? Dawaj.
Spragniony jak smok wawelski po baranie.
No. Piwa chce mu się.
No, przyniósłbyś ścierkę, to by to wytarł.
Przecież to Niemiec. Zaraz. No toż.
Żeby coś już było, ale to nie wierzę, że...
Aż tak.
Przynoś ścierkę, raz, szybko, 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 szybko.
Dobra, yy, kolejna część z tego pracy do przygotowawcze nam idą już w pełni. Teraz będziemy czy-, będę tutaj odkręcam i czyszczę, yy, yy, łożę rury, żeby to lżej chodziło. Jeszcze mamy jedną rzecz do zrobienia w kombajnie. Wam pokażę. Tylko muszę teraz do silnika się dostać. Silnik to Mercedes, szósteczka. Yy, I tak. I tutaj nam się ułamał wężyk. To tu od chłodnicy ten. Yy, od przepełnienia, no i Plan jest taki. Śruba ósemka przewiercona, dwie podkładki, yy, śruba ósemeczka i to wszystko zmontowane i tam zrobione, żeby jeszcze koreczek. Silnik trochę przepocony, widzę tutaj pod pokrywą. E, nie cieknie, więc jest jeszcze ok, może tam przy misce trochę, o, tu jest spust oleju, o tu tym wężem się spuszcza. To on wam powiem, że za krótki jest dla, według mnie. Ale pójdzie. Filtry. Tu jest manowy, man, tylko że przez dwa A, nie ten od ciężarówek. No tu mamy pompę, hydrauliki plus zbiornik, wlew oleju silnikowego, wlew wody i chłodnica, pompa boszowska. Tutaj nie wiem, czy to jest od nowości, czy nie. Pompka ręczna, jeden filtr od oleju, tu jest, czekajcie, to jest chyba paliwowy filtr, o ten filtrom. Będziemy musieli też go chyba kiedyś wymienić. Tu jest pompka, tu stolnik mamy, tam za silnikiem mamy yy, prądnicę jeszcze yy, i tu mamy rozrusznik. Tak jest w Mercedesie, w Perkinsach wam powiem, wszystko na odwrót. W sensie, że pompa jest za silnikiem, no jak tak stoimy, a tu mamy tylko prądnicę albo antena, to zależy, i, i chyba rozrusznik, a tu mamy tak montowane są, no i tutaj wszystkie pasy i tak dalej. Dobra, następnie będzie albo to jak za, uda się, albo jak odejmę rurę. Dobra. Dobra, yy, kolejna część, no w jednym filmie będzie to wszystko szykowania go, chodzi nam silnik, bo rozgrzewamy go, zboże jeszcze się nic nie nadaje do sieczenia u nas, bo jest wszystko mokre. I tam będziemy, no palce tam mamy do wymieni, no to tutaj można to wszystko powykręcać. Takie gumy jeszcze musimy kupić, zetki. Akurat te od rur to były oryginalne, kupione. Zobaczymy. To? O boj. O.
No do góry.
Jednak trzeba trzymać.
Coś podłączyć.
No. Ale syfu?
Ja nie wziąłem tego. Ścierki żadnej. No daj nam ta bańka, ty znoś pościerkę.
Dobra. O. Dobra. O. Masz. Daj. O, poszło.
Ale co? Dobra. Ty, wujek, jak się dobrze trzyma blisko tego, chyba nie trzeba nic podkładać.
No zaraz, to żeby wiesz, żeby wąż nie wyleciał, muszę mu
Wiem, będzie lepiej cię. Jezu, ale tutaj już gorąc bije, ci powiem.
No i się wszystko nagrzało, no.
No. Dobra. Hmm. Filtr powietrza. Olej spuszczamy. Dobra. O, trytytki widzę tam. Hmm. To nie nasze. Pompa hydrauliczna. Co?
Nic nie patrzę, nie
A ile ta bańka ma litrów?
dwadzieścia.
Aha, czyli teoretycznie wszystko powinno wyleść. Tak, chyba dopiero tutaj. Chyba jakąś, nie wiem, dziewiętnastką chyba tą fajką ruską odkręcałeś to to.
No, to zejdzie.
A jak wtedy z las.
Żeby wygląda, jakbyśmy mieli w lewo trochę. Żeby do lewego koła troszkę powietrze. Może z prawego i z lewego podnieść.
No.
No to nie wiem, czy to do przodu.
To może być oba. Chyba już się skończyło, ci powiem. No, już nie ma. Ach.
Na gorąco.
No.
No to trzeba by, żeby się to podwyższało. Trzeba jakąś inną banieczkę albo flaszkę.
No to.
O, nie cię. Dobra, zdejm to, to, a przynieś jakąś flaszkę, potem się.
Dobra.
Korka tutaj nie masz? O no. Teraz tak trochę na spokojnie. Tu mamy już wyjęty filtr olejowy. Był wykręcany cały z bloku silnika, nie dało, nie, a nie było bardzo podejścia tam od jakby góra przy silniku. To jest taki by, był filtron O C sześćset cztery, coś takiego będziemy też kupywać. To jeszcze będziemy myć ropą całościowo. Yy, tu jest korek spustowy, jeszcze jeden tutaj właśnie jest od y, Orlen, no bańka, resztka jeszcze nam zostało od powietrza zdemontować i tyle. O. I jedziemy kupywać, wam powiem, y, olej z filtr. Nie, olej, mamy filtry, nie mamy filtrów. O, tu jest stary olej. Jakiś bańca od Insola, trójeczki. Tam czasem to się przydaje. Chyba Insol to jest nawóz, więc tam wiecie. A to, że przepał się to to leje i tyle. No i teraz muszę tylko klapę, o, blachę jeszcze musimy jeszcze tutaj osłonę od targańca, od wałka targańca wymienić, o, stąd, bo popękana, więc yy, nie wymienić, tylko pospałem, to drugie pań yy, ustrojstwo, dobra. Demontuję tam, może nagram się jak po powrocie z sklepu, dobra. Dobra, no to tutaj trochę porobione. Tu komplet od filtra to był. Tu mamy ropę. Mycia ropa. Nowy dwa pakuła tutaj. Filtry powietrza wymyte, czyściutki, suchy już wydmuchany, tak samo i filtr, obudowa od filtra oleju. Zaraz! Tam jest y, nowy filtr oleju, gumki, uszczelki od rur siedemdziesiąt pięć, piątka milimetrów do headeru, tam do ślimaka, do tych palców. Przepał i madło i tyle, no. Tutaj właśnie musiałem docinać, bo to było kupywane większe. To właśnie od filtra tego M A N. W New Hollandach, w którymś jest, to on jest dosyć drogi, ten przykład tysiąc złotych, a to jest praktycznie ta pakuła, to to w obudowie.